Elon wszystkim. Dzisiaj szybki airdrop, a dokładnie sprawdzenie, czy kwalifikujemy się na airdropa od C4E. Tak to się nazywa. Wystarczy wejść na mojego bloga. Oczywiście znajdziecie go pod adresem www.marekporwol.pl. Przechodzimy na wpis Fairdrop C4E. No i tutaj znajdziecie kilka istotnych informacji, jak można było się na tego airdropa zakwalifikować. Jeśli Wy spełniliście te wszystkie warunki, które tutaj są wypisane, macie szansę otrzymać jakieś tam tokeny od nich. Jeśli nie wiesz, czy się kwalifikujesz i chcesz sprawdzić tą kwalifikację, wystarczy przejść tutaj na tą stronę, która jest umieszczona tu i sprawdzić po swoim adresie Kosmos, czy kwalifikujemy się na taki airdrop. Ja się kwalifikuję, ponieważ tak jak tu widzicie na tym zdjęciu, otrzymać mam 225 sztuk tego tokena C4E. No i jak to zrobić? Wchodzisz na tą stronę, pojawia Ci się strona właśnie takim okienkiem. Tutaj wpisujemy nasz adres, klikamy check, no i później pojawia nam się informacja, ile tych tokenów mamy otrzymać. Jeszcze dodatkowo więcej informacji znajdziecie na Medium tego właśnie projektu. Wystarczy przejść tutaj też na Medium i się dowiemy troszkę więcej na temat tego projektu. Tak jak wiecie, jest to airdrop. Ja jakoś nie przykładam dużo czasu na to, by tu robić jakieś dogłębne researche na temat tych airdropów. Po prostu to, co dostaję, zabieram, ewentualnie pozbywam się części tokenów. Część tokenów gdzieś ląduje na stakingu i to wszystko praktycznie, co można tutaj zrobić z tym projektem. Możecie sobie tutaj więcej na ten temat przeczytać. Jeśli ktoś ma ochotę, no to po prostu może troszkę bardziej ten projekt śledzić. Dla mnie kolejna ciekawostka, kolejne darmowe siano do odebrania. Kiedy to będzie można sprzedać? Nie wiem. Ile to będzie warte? Też nie wiem. Także to by było tyle, jeśli chodzi o ten airdrop. Pamiętajcie, dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek, zostawcie łapkę do góry, no i napiszcie w komentarzu, ile tokenów wy macie otrzymać. Trzymajcie się, cześć!